Zaczynamy z pakami. Odbieramy najpierw za Division Rivals. Weźmiemy opcję niewymienną oczywiście, żeby były jakieś te paczki. Jest sporo do potrafiania. Także bierzemy to.
Tak, sporo.
Będzie przynajmniej na statki.
Ja Richarlisona trafiłem i Cela na S O.
Siema Sylwester. No, no to nie tragicznie.
Za Ronaldinho.
Całkiem.
Przepaliłem ich obydwu już.
Witam I C. Dobra. I odbieramy nagrody za FUT Champions. Niestety Elita trzy. No ale cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz. dwadzieścia cztery sześć bilansik, trzy player picki, paczka z trzema totsami, jedna paka za stoka. Zobaczymy, co w player pickach, zobaczymy, co w tej paczce z totsami, czy będzie dramat, czy będzie dobrze, czy będzie bardzo dobrze. Ja szczerze mówiąc nie mam jakichś tam specjalnych nadziei, ale leci player, pierwszy player pick. No. Zaczynamy dobrze. Dobra, drugi player pick. Zobaczymy, czy tutaj będzie ktoś ofensywny, bo szczerze mówiąc ci obrońcy to mnie totalnie nie interesują, a już żadnego S B C nie mam zamiaru robić. Także ten blind pewnie będzie do statków po prostu. Drugi player pick to zawodnik też fantastyczny. Top pięć lig nie mam. To to nie jest. To wezmę tego Diagnę od overall, bo nie wiem. Dobra, moi drodzy, dziewięć dwa, dziewięć trzy, teraz dziewięć pięć, Havertz i spełniony. Leci trzeci. No nie, Alderweireld, czyli super. Może być, fantastyczne player picki. Zobaczymy, czy było faktycznie warto grać o cokolwiek. Pierwszy jest walkout. Zobaczmy, kogo nam tutaj przyniesie. No, no to całkiem nieźle. Dobra, pomijamy. Takie walkouty fajne były, ale pół roku temu. Tego Jimenez, Rysiek Quaresma i, i, i to wszystko. Paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy niewymienna. Otwierajmy ją, patrzmy, co tam poleci. Jest drugi walkout, więc jest fantastycznie. Motm. No to bez szału chyba. Cillessen, tak? No oczywiście, że tak. Okej. Niewymiennym, do niczego mi się nie przyda. Ale jest Aspas, osiem siedem, spoko. To akurat całkiem ciekawie. No i oprócz tego tyle. Będzie trzeci walkout, czy nie? Jest, ale sypie, kurczę, no. Zarobieni chyba normalnie. Ones to watch walkout.
No, będzie duplikat. Karta niewiele warta. A ja go mam chyba niewymiennego. No chyba tak. Więc zrobimy sobie prawdopodobnie na szybkości wymiennego Ones to Watcha, no bo jest Dembele. No i tak, Richarlison niewymienny, więc na szybkości pójdziemy zrobić jednego Ones to Watcha wymiennego. Sobie otworzymy jeszcze jedną dodatkową paczkę. To dlaczego by nie? Richarlison niewymienny, przepalony na... No walkout, o kurde. No to w szoku jestem teraz. Mahrez. No to wymienny Mahrez zawsze na propsie. To też jest duplikat u mnie, ale Mahrez chyba tam około sześćdziesięciu tysięcy kosztuje. Także akurat na tej wymianie wyszedłem całkiem nie najgorzej. Zobaczmy sobie jeszcze na szybkości. Mahrez. siedemdziesiąt tysięcy. No to fajnie. Patrzmy. Walkout jest. No to chociaż tyle. No to fantastyczne. Okej. Jest dobrze. Jest. Powiem wam szczerze, zobaczyłem tego Sirigu, to troszeczkę, troszeczkę się zmartwiłem. A tutaj jest czterysta tysięcy, tutaj jest dwieście, sześćset tysięcy, Sirigu setkę, siedemset tysięcy. Także no nie jest, nie jest źle. Dobra, jesteśmy na koncie Łukiego. Patrzmy, co tutaj byku ma. No ten Felipe to do zmiany.
No ale nie mam kogo tam wstawić, no.
To placek. Placek, to do zmiany. Tutaj trzeba zbierać na jakiegoś, kurczę, Ferdinanda. Nawet nie zbierać. Trafił Salaha. Od razu mówię, ja mu już ta Salaha nie trafię. To na pewno nie. Casemiro. Składzik ładny. Składzik już kompletny, ale strasznie ofensywnie tutaj. Chociaż nie, jest Alan, jest...
Dlaczego ofensywnie? No Alan.
cztery, dwa, trzy, jeden.
Alan.
Jest Alan, jest Casemiro. No okej. W drugim playerku nie może być dobrze, z racji tego, że już i tak miał za dużo szczęścia z tym Salahem. Otwieramy. I bardzo dobrze. Dobra, i to już są lepsze paczki. To już paczka za trzydzieści pięć ka wjeżdża, to musi być co najmniej, co najmniej jakaś specjalna karta. No.
Nie wiem, kim ty jesteś, gościu. A szkoda, że jesteś niewymienny chyba. Nie no, wymienny, no to sztos. Dobra, paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. No. Co to jest? Nie mam pojęcia. Okej. No w to się to niezgrywalne. A ten to tak... Dobra, paczka za pięćdziesiąt tysięcy. O. Okej, tylko nie ten sam i... Kim ty jesteś? Nie miałem pojęcia, że w ogóle w tym roku wyszła taka karta, no ale...
Laza... Lasoga.
O kurczę, a tutaj paczka i jeszcze wymienna. O panie.
No ja nie widzę.
O panie, to zobaczysz.
O, o.
A co się da? Jedzie. Ikona! No! To to nie jest. A płe. To niezła paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na koncie u Rolasa. Wielkie gratulacje dla niego za wbicie topki.
A jak?
<laughs> Takim składzikiem powalczył. Wbił pierwszą topkę w Fifie, także mega, mega wielkie gratulacje. Player picki już otworzył.
Beznadziejne.
Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj miał w tych player pickach.
Ale na P C.
Czy to już przepalił?
Nie, nie przepaliłem.
Nie. Jest Bernardo.
Nie, Bernardo to nie jest dzisiaj.
A tu jest Sirigu, Parejo, Izzo i Alan. Także no kozak, kozak.
No.
Piękne te trafy. I przechodzimy do paczki z jedenastoma totsami. Ale najpierw trzy za sto ka.
Najpierw za sto tysięcy.
Leci pierwsza od razu.
Nie mów czy walkout, bo będę słyszał.
Nie będę mówił.
No, zobaczę sobie. Kurwa, no Mati.
I mówiłem, nie oddawaj mu,
<laughs> Jonas.
Jest.
sabotażysta.
Pierwsze trzy tysiące zarobione.
Jonas. Jonas sztos.
Dobrze,
No i dobra.
Dobra karta.
jeszcze...
Dejzu jeszcze brakuje trochę.
No.
Za Nazario sobie go wpuściliśmy do składu,
Ej, jak ja
Dobra,
pasuje właśnie.
oglądałem u Matiego, to wszędzie miał walkout.
ja ci to wszystko na ten. No.
Wszystko Quixel tam, do klubu i, i Quixel, wszystko.
Dobra, ja ci to usunę z listy. O nie, nie mogę. Dobra.
Dobra, tam, sam sobie ogarnę później.
Usuniesz se. Druga paka za sto ka.
Ten przetasowanie zrobił. A nie.
Co to?
No, oglądam Kartomanii.
No.
No.
O! Ciekawe, ile to kosztuje.
No co to jest? Niemcy?
To na pewno dużo.
Napastnik?
Hmm.
Werner.
O, Werner.
To dużo na pewno, z osiemdziesiąt tysięcy.
No to gitara.
Ciekawe, ciekawe.
pięćdziesiąt koła to dużo?
No?
Ja dziś trafiłem Fabinho za czterysta tysięcy dziewięć jeden.
O, Werner siedemdziesiąt.
To pójdź na swój skład
No dobra, no ja nie jestem taki...
Dobra. Ty nim graj, prezes.
Rolasa.
No ale paczka niezła.
O.
Trapp,
Już go dawno sprzedałem
No.
Matić, Werner.
i otworzyłem za to paczki, dajże.
Więcej nawet. Nie, no siedemdziesiąt.
Boże, ten Fabinho to jest kozak.
No i gitara.
Trzecia paczka. Wjeżdża.
Te paczki za sto ka dla mnie są. O, ty Rolas masz już sto ka, zoba.
Oszalałeś. No. Wciąż za mało. No nie, no nie. U siebie ciągle walkouty.
A?
No ale zobacz, piętnaście ka zarobiłeś, to Quicksell tyle chodzi.
No widzę, widzę. O kuźwa.
Się przyda te piętnaście.
Ale patrz, Rolas, jaka kozacka
<laughs>
Nie no, y...
karta, ja bym nim grał.
siedemdziesiąt sześć.
ale słuchaj, ma...
Rolas to on wygląda jak ty wirtualnie.
Ma Wiglinka, ma Wiglinka z tym. Z Wernerem to...
No tak, no już do składu jaki...
O!
O, palił, jo!
O, o!
Fred w następnym sezonie podskoczy.
Leci.
Ojej, oj.
Oj, oj, oj. Jest walkout.
No, ja pierdzielę.
Uf, uf. <laughs>
Toc jest. To już.
Dobra, jest słabo, bo się nie odezwał nawet.
dziewięć trzy.
Tak.
Kozak.
Ja pierdzielę.
O Boże!
Ło.
To już, już widzę tą paczkę.
Ale syf.
Coś mówiłeś o tych dwustu K D, ale tam wiesz.
Ale możesz trafić Mendiego jeszcze zawsze w środku.
Militao w środku.
Ty na sam na Van Dijk'a nie będziesz miał.
Znaczy, Witsel, Witsel nie jest jakiś, kurde, najtańszy prze-, przecież.
Militao.
No przestań.
Jak Militao, jak nie ma portugalski?
Tylko nie ma...
trzysta tysięcy?
Jaki Militao? Nie ma portugalski.
dziewięć trzy, kuźwa, ja nie wierzę.
On jest może coś warty, ale nie ma, wiesz, nie ma nadziei na środek.
Ta, reszta sami bramkarze pewnie.
Nie no, bramkarzy to tak dużo nie ma takiego niskiego overalla.
Dobra, przewijaj.
No, no to jeszcze lepiej.
Bramkarzy będzie mało właśnie w tej paczce.
O luju.
O Boże.
Jezus Maria.
O Boże.
O Boże!
<laughs>
O Boże!
O Boże.
To za gówno. Nawet na Van Dijk'a nie będę miał.
<laughs>